grę Find the Markers. Oczywiście zostały jeszcze nam tutaj nieodebrane markery z wydarzeń, czyli ten Christmas Cookie Marker i Wassail Marker. No ale one są do odbioru tylko w grudniu, więc będę musiała poczekać, zanim je zdobędę. Jak się czuję z tym, że skończyłam w końcu tą grę po tylu latach? Tak smutno trochę mi. Bardzo podobała mi się ta seria, z tego co widziałam wam też. No ale nic nie może wiecznie trwać, jak to było w piosence, więc dajcie w komentarzu znać, jaką kolejną serię z szukaniem chcielibyście zobaczyć na moim kanale.
Kiedy twoje włosy tracą blask, pielęgnacja Syoss Intense Plex. Innowacyjna technologia Plex odbudowuje miliony zerwanych wiązań w twoich włosach od wewnątrz. Dla mocniejszych, zdrowo wyglądających włosów. Uwolnij swój blask. Pielęgnacja Syoss Intense Plex.
Poznaj nowe, odjazdowe zestawy LEGO Formuła jeden.
Siemaneczko! Z tej strony dzisiaj razem z Milusią Klaudusią ponownie będziemy jadły fasolki, jeżeli oczywiście padniemy w danym obbi. Zamówiłam sobie nowe opakowanie, to jest szósta edycja, już sobie tutaj przesypałam. A w razie jakby mi się skończyły fasolki, to mam jeszcze takie z Harry'ego Pottera, jeszcze ich nie otwierałam. Wybrałam jakieś obbi, chyba ucieczka ze szkoły, jak coś to link do gry zostawiam w opisie filmu. Zostawcie tutaj bardzo dużo łapeczek w górę, jeżeli chcecie więcej jedzenia niedobrych fasolek przez nas. A my zaczynamy obbi.
Nie, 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 my nie chcemy więcej jedzenia niedobrych fasolek.
Chcemy, chcemy, widzowie przede wszystkim chcą, a poza tym no co, no frajda tutaj. Chyba tej lawy nie możemy tutaj dotknąć. Na szczęście można brać checkpointy. Skacz pierwsza, bo tutaj taka duża przestrzeń jest, ja nie wiem, czy ja doskoczę.
Zaraz, cwaniara! Czekaj, którędy, tędy, tędy?
Albo tędy, to chyba nie ma znaczenia, nie?
Okej. Dobra.
Ciekawe, kto zje dzisiaj więcej fasolek, jak myślisz? Głodna jesteś?
No ja właśnie tak wybitnie bym nie chciała <laughs> dzisiaj jeść, nie? Bo ja mam tak, że mam trochę zgarde, zdarte gardło i tak i tak mnie tak...
No.
Mm, wiesz, jak masz zdarte gardło, tak troszeczkę podrażnione masz, to jak ja zażrę coś niedobrego, to będzie dzierży gociu jak nic, nie?
Tak. A masz miskę przygotowaną do zgania?
No mam miskę z fasolkami, no mam nadzieję, że aż tak nie wróci. <laughs>
Aha! Tylko miskę z fasolkami, to ja sobie tutaj taką miskę przyszykowałam, to sobie przysypałam te fasolki, no, bo wiesz, to trzeba wypluć niektóre takie niedobre są.
Nie, no to ja mam papier toaletowy. <laughs>
Już dawno nie nagrywałyśmy fasolek, nie? Ile to już będzie?
O Jezu, nie wiem, ale nie tęskniłam. <laughs>
To obbi w ogóle jest dosyć długie, jest pięćdziesiąt jeden etapów. A, tutaj musimy iść, dobra, to idziemy po gumkach receptury, nie recepturkach, tylko do zmazywania, po ołóweczkach, o.
Czemu mi powiedziałeś, że to ma tyle stage'y? Ja się teraz zestresowałam. No nie.
O!
Ej, ale może ten patent od widzów moich. Ta, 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 ta jest dobra, ta jest dobra. A, nie, ta tu!
Środkowa? A, ta jest dobra.
<laughs> Widzisz?
Dobra.
Widzowie zawsze dają dobre patenty.
To teraz ja. Środkowa jest dobra.
Tak?
Co, już myślałem, że ja ci tutaj wrobię? Nie, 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 to jeszcze nie ten etap.
Tak, myślałam!
Oj! Uważaj!
<laughs> Było blisko!
No.
Ty, bez jaj, ej, na takie coś wpaść, nie?
Dobra, teraz chyba tutaj po drabinie idziemy.
Do góry, do góry. E, I teraz, czekaj, po tej rurce? Kurczę, tak mało tutaj trochę tego miejsca, żeby przejść, no ale czekaj, czekaj. Powolne stópki może dadzą radę. Ty! Kupiłaś, nie?
Co? Ja? Ja nic nie zrobiłam.
Dobra, ale nie będę taka. Zażrę. Niebieska! Ej, ale niebieska nie była taka zła, bo pasta do zębów albo owoce leśne.
No, pasta do zębów lub y, jagody, czy coś takiego.
No, te bery takie.
Czyli pasta do zębów jest ta zła.
Nie! Pasta do zębów. No nie lubię tego smaku.
Jak to nie?
No, ja nie na...
Przecież myjesz zęby, to co nie lubisz pasty do zębów, ty?
Myję, ale nie, nie żrę jej!
Dobra, idziemy teraz tutaj. O. O! Nie!
<laughs> Zginęłaś!
Nie!
Ale karma wróciła szybciutko, patrz!
O nie! Przeskoczyłam niechcąc, ale myślałam, że na dół spadnę.
<laughs>
Dobra. Ej, ale ja, ja też niebieską trafiłam.
Tak? Ojoj.
Aha. Niebieską? To u mnie to...
I co?
O.
Pasta do zębów?
Tak, bo jest miętowa, ale to naprawdę to jest taki ten zły smak?
Nie jest dobry.
Dobra jest. Nie no, mięta, mięta jest bardzo dobra.
Mm-mm. Ja nie lubię mięty, tak naprawdę nie lubię mięty. Nawet gumy do żucia miętowej nie lubię.
Nie no, ta jest przepyszna właśnie fasolka, ja bym nie potraktowała jej jako karę, nie?
Ale Paweł też tak lubi na przykład miętową.
Mmm, pycha.
Ja lubię tylko taką miętę, jak zaparzę sobie ziółka, wiesz?
A, a to ja właśnie takiej nie lubię, fuj, fuj, fuj.
Nie, ja taką lubię, tylko że wtedy musi być z cukrem. Ej, strzałka mi się pojawiła, tobie też?
Tak, bo chyba tutaj właśnie musimy iść, tak mi się wydaje. No jesteśmy.
<gasps> Ale było blisko! Wera, czemu znowu stoisz? No ja widziałam, że tam kombinujesz. Spojrzałam na tą twoją e, postać i widziałam, że jest jakaś taka
Ale dlaczego ty przypuszczasz, że to ja jestem?
brązowa
Brązowa? Czekaj, to u mnie było, tylko ja sobie otworzę, bo tu mam po jakimś wątróbka albo cappuccino, no właśnie, kawa.
wątróbka. Wątróbka i cappuccino. Jak będzie wątróbka, to ja żygaciu robię.
Bo u mnie jest chyba po jakimś francusku napisane jest Foile aux oi oignonos.
Mam kawę.
Kawa, no to git.
No, to może być.
O, o. Uhuhuhu, ale strzeliłam.
Ty, a no właśnie, ten drugi mógł być zły, nie?
Dobra. Ja, co się, przecież ja przeskoczyłam na to krzesło.
To ja tu poczekam. Przeskocz jeszcze raz.
Aha, bo może po tych ławkach trzeba było iść. No nie, jeszcze raz losuję.
<laughs> Skoczyłabym dokładnie tak samo jak ty, nie?
Też mam brązową. Uwaga, uwaga.
Nie. Chyba wątróbka.
Mm, kawa. Nie, kawa, kawa. Ojejku.
<laughs> Ty lubisz kawę, więc luz, nie?
Uh. Ale no nawet tą wątróbkę myślę, że też bym zjadła. Bardzo dobra.
O Jezu, nie!
Mm, taka słodziutka kawa, pyszna.
Ja wątróbka bym nie wytrzymała, no naprawdę.
Nie! Nie! Ja jeszcze poprzedniej nie zdążyłam zjeść, no nie!
Tak! Tak! <laughs> Bardzo dobrze. Pięknie.
Oj, spadła mi jakaś. No dobra, nie ma.
I co, dobre czy niedobre?
Coś takiego dziwnego.
A jak niedobre, to czym smakuje?
Mm. Nie, to popcorn jest, popcorn.
Tak?
Mm. Mhm.
Ale fuks.
Popcorn, taki, poczułam masełko od popcornu.
O, bo to maślany popcorn, no tak.
Bardzo dobre, no.
Chodź.
Ale przez chwilę się bałam, że to nie będzie dobre.
Los chce grać ze mną w pokera. Raz zabiera, raz